Zdrówko!
Rybka lubi pływać. Napij się.
Daj jeszcze jeden browar.
Dzisiaj wychleję ohydną breję. Pora wstać z ławki, ruszyć ten zad.
Nie jeden dzisiaj padnie na ziemię.
Trzeba już wstać i pora je chlać.
Chleje je, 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 chleje je.
Szatan jest wielki, bo dał nam butelki. Są w dobrej cenie i każdego stać.
Boski Dionizos wskaże nam drogę. Trzeba już wstać i
pora je chlać. Chleje je, chleje je, chleje je, chleje je, chleje je.
Chleje je, chleje je, chleje je, chleje je, chleje je.
Go. Uh, uh, uh. Go. Uh, go.
Ae, ae, ao, staczamy się na dno. Cztery pięćdziesiąt i proszę oddać szkło. Ae, ae, ao, idziemy szerzyć zło.
Marek i Hubert i innych żuli sto.
Dzisiaj wychleję ohydną breję. Pora wstać z ławki, ruszyć ten zad. Nie jeden dzisiaj padnie na ziemię. Trzeba już wstać i pora je chlać. Sperma!
Chleje je, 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 chleje je,
chleje je.
Ae, ae, ao, staczamy się na dno.
Ae, ae, a, o, staczamy się na dno. Daj, śpiewaj.
Ae, ae, a, o, staczamy się na dno. Cztery pięćdziesiąt i proszę oddać szkło. Ae, ae, a, o, jedziemy szerzyć zło. Dominik i Michał i innych żuli sto.
To była właśnie grupa związana właśnie z Lewejem, z tym właśnie kościołem szatana.
To było coś, coś makabrycznego, po prostu pornograficzne treści przekazywane bez problemu na, na antenie. I to jest niestety, jak później życie uczy, ich tragedia.